Witam wszystkich. Ostatnio bardzo dużo się mówi o masowych powrotach Polaków z Anglii, z Niemiec, z Holandii do Polski. Nawet nie tylko o Polakach, mówi się również o Anglikach, Niemcach, którzy osiedlają się w Polsce. Można by pomyśleć, odnieść przynajmniej takie wrażenie, że sytuacja gospodarcza poprawiła się na tyle, że Polska stała się atrakcyjnym miejscem zamieszkania, jak również sytuacja chyba polityczna. Przyjrzyjmy się temu troszeczkę bliżej. Otóż ludzie, którzy wyjechali 5, 10, 15 lub też 20 lat temu za granicę w poszukiwaniu lepszego życia, przez ten czas z pewnością oprócz tego, że podnieśli swoje kwalifikacje, tak sądzę, to zaoszczędzili jeszcze jakieś pieniążki. Wracając do Polski bez oszczędności, to mamy to samo jak przed wyjazdem, jakby start od początku. Część z tych ludzi, którzy wyjechali z założeniem zarobienia pieniędzy i powrotu, wracają. To jest naturalne. Jeżeli mieli taki plan, że jesteśmy gdzieś za granicą, powiedzmy 20 lat, odkładamy pieniądze na dom, mieszkanie lub mieszkania, to to jest normalne. Część z tych ludzi, którzy wyjeżdżają, wracają do Polski z myślą na stałe, nie do końca mogą się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Znam przypadki osób, które odłożyły dość sporą ilość pieniędzy, mają nieruchomości w Polsce, przylecieli z myślą do ojczyzny, że zostają już na stałe i co się okazuje, po 5-6 miesiącach coś zaczyna pękać, czegoś zaczyna brakować, inaczej zaczynają postrzegać pewne rzeczy, bo będąc na wakacjach w Polsce, bo tak na ogół ludzie się udają na urlopy, jakaś tam część, no nie wszyscy, wszystko dla nas jest wspaniałe, kolorowe, cudowne. Powody, dla których Polacy wracają do Polski, są różne. Czasem jest to zamierzone działanie, czyli tak jak mówiłem, odkładamy pieniądze i wracamy. Czasem są to sytuacje rodzinne. Jest potrzeba, żeby ktoś z zagranicy wrócił, po prostu, nie wiem, pomógł na przykład komuś bliskiemu. Pojawiają się, wiecie, różne rzeczy losowe, choroby.
Też jest często tak, że ludzie chcą spróbować czegoś innego. Jeżeli mają jakiś już status, materialny mam na myśli, to chcą się sprawdzić w innej sytuacji. Jeżeli ktoś na przykład ma pracę online, pracuje zdalnie, więc wtedy może sobie wybierać, gdzie mu odpowiada, jakie miejsce mu pasuje do życia. Niekoniecznie musi być to wtedy Anglia czy Holandia. Niekoniecznie musi być to również Polska. Jest wiele atrakcyjniejszych miejsc na tym świecie pod względem cenowym, pogody. Ludzie korzystają po prostu ze swojego prawa wyboru. Ludzie po prostu korzystają z wolnego wyboru. Nadal mają ten przywilej. Politykom jest to bardzo na rękę. Taki pozytywny, taki dodatni PR, dobry PR Polski. Natomiast jeżeli chodzi o powrót do Polski, to ja bym się dwa razy zastanowił. Jest konflikt pomiędzy Rosją i Ukrainą i nie wiadomo, czy to się nie rozleje szerzej. Oby nie. Natomiast ci, którzy wrócą, to bądźcie pewni, że rząd ma na was przygotowany plan. I może być różnie. Broń Boże, nie chcę tutaj nikogo straszyć, ale jednak przed tak poważnym wyborem, jakim jest zmiana kraju, wziąłbym pod uwagę przede wszystkim aspekt bezpieczeństwa. Szczególnie jeżeli masz rodzinę. No co mamy cenniejszego niż zdrowie i życie naszych bliskich? Moim zdaniem nic więcej nie ma. Moim zdaniem jest to najważniejsza rzecz, którą należałoby wziąć pod uwagę. Cóż, no nie wszyscy wierzą, że coś się może wydarzyć na świecie, ale w tej chwili się bardzo dużo dzieje i być może się będzie dziać, być może nie będzie się dziać. Natomiast Polska jest bardzo atrakcyjnym krajem, moim zdaniem. Ładnym. Wiecie, macie to poczucie tak samo ci wracający, że jesteś u siebie, tutaj za granicą. Nie do końca mamy takie poczucie. Czasem też zapominamy, wrastamy w ten kraj, ten kraj w nas wrasta i jakby nie stanowi to po dłuższym okresie czasu jakiegoś większego problemu. To jest taka naturalna kolej rzeczy. Jak zaczynamy naszą karierę zawodową, to staramy się po pierwsze znaleźć pracę. Więc jak już osiągniemy jakiś tam pułap kariery, mamy te życie poukładane, osobiste, finansowo, to staramy się skupiać na przyjemnościach, na urlopie. Często zadajemy sobie pytanie, jakby może tak nie tydzień urlopu, a 2 tygodnie urlopu, a może miesiąc, a może w ogóle to bym się tu czy tu przeprowadził, przeprowadziła, bo tu jest ładnie, tu się czuję dobrze, tu się po prostu jakoś inaczej oddycha. I z tym się wiążą i od tego być może zaczynają się jakieś plany. Tak samo do zmiany otoczenia. Bo przecież naturalnym jest to, że chcemy mieć lepiej, a nie gorzej i dążymy do tego. Nie wiem, a wy, którzy mnie oglądacie tu czy tam, myślicie o powrocie do Polski, o zmianie kraju? A jak tak, to może na jaki? Jakieś ciekawe kierunki? Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.